Chciałabym wam coś powiedzieć. My byśmy chcieli. Jestem w ciąży. Gratulacje! Chyba wody odeszły.
Spokojnie, siostra, już dojeżdżamy.
Wózek!
Mieliśmy go kupić dopiero jak się urodzi.
Dla mnie, idioto!
Kiedy wody odeszły?
10 minut temu.
A jak często występują skurcze?
A co pani o takie szczegóły wypytuje?
Ciągle płaczę!
Szkoda, że my nie mamy dzieci.
Mamy dwa pieseczki.
Straciłeś wolność, stary. Poza tym zero seksu, zero szaleństw, a najgorsze jest to, że tak już będzie zawsze. Idę się zastrzelić.
Zemdlałem podczas porodu. Pępowinę mojego synka odciął szwagier, którego zawsze miałem za duże dziecko. On dał radę, a ja dałem ciała.
Kochanie, a czy ty absolutnie jesteś pewna, że nie możemy mieć dzieci? Muszę się z tym pogodzić. Nie ma wyjścia. Zawsze jest jakieś wyjście. Jakie? Surogatka. Zapomnij, mamy już dwa psy.
On chce mieć baby. Ty nie możesz, no to on na to baby znajdzie sobie jakąś young mamę. Zostawiłaś go?
Obawiam się, że to on mnie zostawi.
Easy come, easy go. Patrz na mnie. Do 7 razy sztuka. Ty jesteś szósty, kapusta.
Marcina Zawady szukam.
To on ci to zrobił?
Życie ci się, Marcin, wali, a ty śpisz.
A może walczy o życie gdzieś w szpitalu, może go ktoś porwał.
Pewnie pani nie wie, że zaraz będzie babcią.
Ja już jestem babcią.
A dlaczego ja nic o tym nie wiem?